Witam wszystkich serdecznie. Właśnie okociła mi się samica. Ta od Szymona Główczyka. Zobaczymy, ile ma młodych. Tu widzę już na wierzchu dwa siedzą i w gnieździe takim niewielkim, niewielkie gniazdo zrobiła. Widzę, też się coś rusza, więc sprawdzimy. Więc teraz ja sobie wyciągnę samicę, natrę ją swoim zapachem i zobaczymy, co jest w gnieździe. I oczywiście przeniesiemy te dwa maluchy do gniazda. Właśnie natarłem sobie samicę. I teraz sprawdzimy gniazdo. I włożymy te dwa młode jeszcze do gniazda. To jest trochę ciężko się dostać, ale jakoś to zrobimy. Widzicie, tu są dwa maluchy. Zobaczymy, co jest w środku. Tą ściółkę z krwią trochę wywalimy. A tu jest raz, dwa, trzy, cztery, taki maluszek mały. 5, 6, 7, 8. Oj, ten taki chudziutki. 9. I tu już puste gniazdo. Więc ma 9 maluchów. Tych, co było w gnieździe, plus 2 te obok, czyli 11. Więc bardzo sporo. Ale to jest pierwiastka, więc nie wiem, czy wszystkie odchowa. Zobaczymy. Tu niektóre takie chudziutkie. Ale oby je odchowała. Te dwa jeszcze włożymy do środka. I przykryjemy z powrotem gniazdo. Ok. Więc jak mówiłem, samica okociła się dziś w nocy, czyli dzisiaj jest 24 bodajże. Nie jestem do końca pewny.
Ukociła się półtorej miesiąc, półtorej tygodnia po terminie, więc tak to wygląda. Zobaczymy, ile uda się odchować tych młodych. Ma 11, więc zobaczymy. Może akurat. Więc ja ją za chwilkę odłożę do gniazda, do klatki i zakończę ten filmik. Albo chwilę jeszcze poczekam, jak zapachy odlecą. A z wami się żegnam. Jeżeli spodobał wam się filmik, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.